Właśnie wyruszamy. Babcia pytała, czy bierzemy dużo rzeczy. Oczywiście, że nie. Podkorek, wózek, w razie czego strój kąpielowy, bo może się przydać. Oczywiście kurtka zimowa, no bo jak strój kąpielowy, to kurtkę zimową też trzeba. No, także wyruszamy. Mamy 4 godziny 41 minut. Miałam pytanie, czy mam jakieś inne rodzeństwo jeszcze.
Co?
Poznajcie Emila.
No, siema.
Przywitaj się. Jestem Emil. Nie piję od ilu? Od 3 dni.
Od 3 minut.
Tak.
Czekaj jeszcze.
Też jesz?
Tak,
Nie, jemy sobie. Niunia spała. Wyczuła. Już na chodzie, już chce. Psi, psi. Drogi zimno, już zaraz idziemy. Biedna w kocyku.
Nie?
Wieśniaki.
Po moim stroju kąpielowym jak to przychodzi, tak?
Tak, bo ja tu będę morsować. Artur! Jak woda? Będziemy morsować? Ja nie dam rady? Da się obrócić ekran? Ja nie dam rady.
Dawaj, o stówę.
W zimowej kurtce, w bluzie, dwie pary spodni, leginsów, czapka.
O stówę. O stówerkę, dawaj, normalnie.
Słońce, mamy razem kasę, nie możemy się zakładać o stówę. To nie żaden interes. Artuś, ten jak sobie słodzi. A Danielka? Ale świnia jesteś.
Artur, jesteś kot... Nie, nie pokazuj, nie.
No czemu?
Ja jestem niefotogeniczny.
Podobni?
No, ja się to nie przyznaję.
No nie ucie... Co ty? <laughs> Fu. Arti, dziecko trzymaj.
Się duszę tam pod wodą, to jak one tak mogą?
Psi, psi.
Co ty robisz?
Moje serduszko tutaj siedzi.
Daniela, powiedz mi, jak te ryby mogą oddychać pod wodą?
A ryby śpią?
A ryby... Ej, a ryby śpią? Nie wiem, czy ryby śpią.
Znaczy pływają tak se cały dzień.
Nie wiem.
No Daniela, no zadaję ci proste pytanie.
No muszą chyba spać jakoś, odpoczywać.
No ale jak?
Musimy to wygooglować. No.
Wykazano, że ryby nie zapadają w fazę REM, czyli fazę snu głębokiego. To znaczy, że zwierzaki te nie śpią snem tak głębokim jak ludzie, psy czy koty. Ich sen przypomina raczej na półświadomy letarg, w którego ryby mogą przebudzić się w każdej chwili i od razu podjąć normalną aktywność.
Dobra, a teraz mnie zaciekawiło, czy ryby sikają. <laughs> Bo to było pierwsze wyszukiwane hasło.
Ryby słodkowodne nie muszą więc pić wody tak jak ludzie, pobierają jedynie sole mineralne, głównie przez skrzela, aby nie pęknąć, wydalają intensywnie wodę z moczem.
A, czyli sikają. No taka grzeczna. No popatrz się do kamery. Nie, bo ty się zawsze stresujesz kamerą, tak? Wstydzisz się? Jak tatuś. Tak, tatuś?
Co?
Wstydzisz się kamery?
Nie. Idziemy sobie.
No.
Danieli nie nagrywamy, bo...
Przejęliśmy jej telefon, a tam jakiś przytal idzie za nami. Nie wiem, czy widać. O, dobra, widać. Jakiś tam przytal z psem.
To nie, to nie. Rodo. O. O. Ta pani w różowym berecie, no. To ona.
Ale z daleka odejdź dalej.
Nagrywam. O Jezu, to znowu moja morda.
No odejdź dalej.
Jak to się obraca?
Dalej musisz iść.
Już idziecie se?
Idziemy se. Se idziemy.
Zej.
Babcia.
Nie rozpoczynał meczu od pierwszego gwizdka. Zagranie na Gerarda Moreno, wypychany teraz za linię boczną.
Patrz, jak nagram, że trafisz.
Przerwana jednak akcja.
Artur, usiadł gdzie chcesz.
<laughs> Ale w białą trafiłaś.
Spójrzmy jeszcze raz.
Trafiłam w białą. Teraz Emil nie trafi. <laughs> Brawo.
Nagrywaj tego.
Nagrywam. Coś czuję, że
No nie,
No dawaj mi znowu.
odkryję nasz nowy sport, mój nowy sport i będę mistrzem, ale czekajcie, najpierw Emil zaczyna.
Milo, jak się zatrzyma? Tak?
No.
A jak chcesz?
<laughs> O Jezu, spokojnie.
Spokojnie, lekko.
Nie wiem.
Musisz wyczuć. No dawaj, jeden.
Dobra, Emil nie jest mistrzem, to dobrze, bo ja będę.
Dawaj.
I mam różową piłeczkę. Babcia teraz.
Wzięliśmy sobie w ogóle za trudne jako pierwsze.
No, specjalistka, dawaj.
Specjalistka, nogi, wszystko, dupa. Tak się trzyma?
No dawaj, bo już czas leci.
Ja nie wiem, jak to się trzyma? Nie wiem, jak to złapać.
Ja też nie wiem.
Raz. <laughs> Super, że to nagrałam.
Oni jakoś tak, o.
Ja właśnie...
Babcia za pierwszym.
Dobre.
Super.
O patrz, no prawie za pierwszym. Dwa, super. Tak,
No dawaj, Dancia.
O, widzieli dobrze.
Ej, ale źle się tym, to nie jest wila.
No nie.
Wile się prościej.
Ja się tym spoko się ten strzela.
Wile prościej.
Dobrze.
Widziałeś jakie oszustwo?
3.
Ja. Ale oszustwo.
Oszukali ją.
No przecież to było oszustwo. No. Jest, no, ale nie weszło. Nie. To Jezu, super, bo już bym to nagrała.
Oszustwo. Złe warunki
Ale wypadło.
Mogę wam dać korki, bo jako jedyna tutaj trafiłam.
Sama.
Sam jesteś korek.
No nie, no panowie, to jest jakieś nieporozumienie.
Podejdzie to tak.
Jest skupienie.
Jest skupienie, tak, nisko na nogach, dupa wypięta, coś tam, coś tam.
Uwaga. No tak, tak, tak.
O kurde! <laughs> Nie nagrywaj! Takich nie nagrywaj.
Emil, znalazłeś?
Ale mu głupio. Ej, co to jest? Nie fair! Ej, ale tam z powrotem. Powinniśmy to zaliczyć.
Nie.
Nie, ma tutaj wypaść.
Ja tak miałem 3 razy tutaj.
Nie miałeś tak.
Miałem.
No.
No dobra, niech ci będzie.
Padło? <laughs>
Moje wyleciało.
No, raz. Tak szybko? No nie fair.
No właśnie, nie fair. Ja mam 3 siódemki pod rząd.
A tu Artur znowu.
Dobra, blokada, oczywiście.
Przecież on nie da rady.
O, zobacz, zobacz, zobacz.
Patrz, patrz.
Jeden.
Dwa.
Babcia w ogóle nie patrzy, gdzie uderzy.
Świeci się. <laughs> Ale latarnia się świeci.
No nie możesz tak, jak ja nagrywam. To nie o to tu chodzi. Jak tam, myszko, kibicujesz mamusi?
Ty, no jak to możliwe?
O, za pierwszym razem znowu poszło.
Kibicujesz mamusi? Mamusia wygrywa. No, mamusia wygrywa, mówię ci.
Pomnik.
Czwarte. O, poszło ładnie, super.
Gdzie? Gdzie?
Do piasku. A, no.
Emil, odejdź.
O, tu, nie!
Jest!
No i dobrze.
No dobrze.
Ale co, i nie cofnę, przecież muszę tam teraz.
No.
Dobra. No kurde. I co, i tam, tam.
Na początek, no.
O Jezu.
Dokładnie.
A jak Dancia? Za pierwszym było, tak?
No bo za pierwszym od teraz.
Koniec.
To jest 18. Tak. Chciałam wam powiedzieć, że właśnie Artur wbił, ale ogólnie chyba wygrałam. <laughs> Co? Chyba wygrałam. Nie, zejdź z mojego miejsca.
Ja nie z tego miejsca nie schodzę.
Artur podlicza. Ja mówię ci, nie musisz liczyć, bo ja wiem, że wygrałam. Dobra, patrz.
Zapoczkałam.
No mów.
Artur! Idzie.
Idzie, ale to mi się wydaje, że chodziło, że ja wygrałam.
Artur. No, widzisz, mówiłam. <laughs>
Ja 61, babcia 75, Daniela 77, Emil 91.
Jest, nie przegrałam. <laughs>
To znaczy, że co? Ty pierwsze miejsce, ja drugie.
Babcia drugie, Daniela trzecie, Emil czwarte.
No to nie wiem, ja...
Ważne, że nie przegrałam. A ja w ogóle Emil zaczynał, wszystkie mu wpadały na początku. Jako jednemu.
No, no.
Lecimy. Na wolność. O, płacz. Płacę. Głupek. Co to za dziwna kręcioła? Groźny wilczur, tak. Groźny wilczur.